Cześć, witajcie w ostatnim materiale związanym z grą Farming Simulator 15. Co prawda nie będziemy w grze, będziemy, ponieważ jest ze mną także Gimcio.
Dobry.
Weź jeszcze raz, bo ci aż przycięło.
Dobry.
O, witamy. Jak widzicie, jestem na pulpicie i pewnie zastanawiacie się, co będę robił. Otóż wpadłem na fajny pomysł odświeżenia wspomnień z... Widzisz? Jeszcze sprawdźmy tutaj łączność, czy widzisz? Byśmy tutaj mieli ten sam obraz, bo jak widzicie tutaj znaczek od TeamViewera.
Mhm.
Gimcio ma podgląd na mój pulpit. I powspominamy sobie 2 lata spędzone nad Farmingiem 15. Praktycznie cała historia tych przez ten okres <laughs> czasu została zapisana na kartach screenshotów.
Ej, Rafał, a ty jesteś pewny, że chcesz to robić, jak to coś będzie takiego, co nie miało się tu znaleźć?
No to wy się wytnie. Jakoś nie przewidziałem czegoś tutaj, nie wiem, coś co by się nie mieściło w wytyczne YouTube'a, więc spoko. Ani też żadnych tajnych planów też nie zdradzimy, gdyż no wszystko tutaj jakby to już się wydarzyło. Więc zaczynajmy. Pierwszy screen, 30 października 2014 rok. O, i nie wiem, czy to jest na pewno 100% pierwszy. Czekaj, może spróbuję jakiś taki... O, mogę strzałkami przewijać, świetnie. Tak więc pierwszy screen, okej, współma jakiś... Ej, czemu mi się samo przewija? O, rozpierdziel na farm. Dobra, jednak zdecydowałem, że sam będę przewijał. No cóż. <laughs> Pamiętam to, jakby to było 2 lata temu. Kupiliśmy... Znaczy to jest chyba save na singlu generalnie. No kupiłem w cholerę tych maszyn. Wiadomo, trzeba było wszystko sprawdzić.
Ej.
Co tam jest. <laughs> O, no proszę, a tego... A nie, bo ty czaisz, on na dachu jest.
No widzę.
A przez chwilę ja nie widziałem tego niebieskiego, to i myślałem, że to sam wózek, że tu jest, nie?
No tak, tu jest kur.
Normalnie. Lol, dobra, lecimy dalej. O, malowanie ciężarówek, więc to też był taki nowy feature w 15. Co prawda teraz będzie to jeszcze raz bardziej rozwinięte. No ale cóż, patrzymy, co tu dalej się dzieje. No jak widzicie, Bjornholm w pełnej okazałości, sklep, te sprawy. Uwierzcie mi, że muszę przyspieszyć, bo to przejrzenie nie sprawdziłem dokładnie ile, no sprawdźmy.
Będą dwie części filmiku.
536 screenów. No tutaj pierwsze jakieś żniwo kukurydziane, to już prawdopodobnie było na stówę multi, bo to jest sporo maszyn. O, pierwsze <laughs> zmagania z drzewem. O, taka ciekawostka, teraz będziemy w stanie już takie te malutkie fragmenty podnieść łapkami, więc to jest spoko. Bo podnoszenie tego tymi maszynami nie należało do najłatwiejszych zadań, co prawda. Tak było. Dobra. <laughs> <laughs>
<laughs>
Troszkę mi się przypomina film Twardowskiego, jak na tym księżycu jeździł, tym <laughs> identyko.
Tak, tak. Tym łazikiem.
Tak. Więc to też, to jest pole zaraz przy sklepie, te większe. To śmieszne nawet, fajne, fajne wspomnienie. O, a ten screen wylądował na fanpage'u, pamiętam kiedyś pierwsze spotkanie.
Next, please.
A tutaj inne ujęcie. Ten także był na fanpage'u, pamiętam. Kusiliśmy sobie kukurydzę. Dalej, o, tu mamy jakiś uszkodzony, więc lecimy dalej. O, kolejne zmaganie, tutaj prawdopodobnie coś z drzewem. I jakieś tutaj rozsiewanie nawozów. Screenshot z toczonej rozgrywki. 6,5 godziny w farmingu. To był okres chyba albo wszystkich... Nie, to będzie 11 listopada. 8 listopada.
Mhm.
To było akurat w dużym weekendzie, jak graliśmy, pamiętam. Mieliśmy dużo nagrywać, ale tak nie było. O, wytrzymałem ponad 7 godzin ciągłej gry. O. I to co prawda, no, to nie było na jakichś modach czy coś, na podstawce, na Bjornholmie. Też jakieś screeny, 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 screeny. O, i tu jest pierwszy screen z góral przerobionych do 15. Z Farminga 13. <laughs> A, to wydaje mi się, że to było już zamierzone, że wiesz, pociąg, jakaś maszyna na drodze. A zawsze to się jakoś śmiesznie kończyło. Akurat w 13 to było bardziej widowiskowe. Bo jak, i tym bardziej, że ten pociąg, wiesz, kiedyś dużo szybciej jeździł, nie? Tak go ostatnio go zwolniłem, ale kiedyś on bardzo szybko jeździł. Jak na przykład takiego Ursusa pierdzielą, to ten Ursus potrafił polecieć na drugi koniec mapy. To taka ciekawostka. No i oczywiście milion drzew. <laughs> Bo dlaczego nie? Zamulmy mapę na amen. Ech. To były te czasy, kiedy słowo optymalizacja było mi kompletnie obce. No zobaczmy tutaj dalej. Bagienko. Swoją drogą ta woda nie jest zbyt optymalna.
Next.
Tak. Kolejny jakiś uszkodzony screen.
Next. Next.
Drzewa, drzewa. Kolejny las, jeszcze większy las.
Przyspiesz, przyspiesz, Rafał, przyspiesz.
No wiem, przyspieszam. O, tutaj wyczyny mana na skałach. Fajny taki, kurczę, jak to się... Hill climbing, tylko że w dół. <laughs> Wow, fajnie wygląda. Takie... Jakby tu jeszcze morze było, nie? Że tak wiesz, wyjeżdżasz i tak rozmyślasz nad brzegiem.
To się przerobi, tu patrz, patrz, czekaj. Tu tak się wytnie, tu, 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 tu. I tu zrobisz wodę.
<laughs> Ale to w sumie jest potential. Jesteśmy już, zauważmy, że jesteśmy właśnie, dokładnie jesteśmy.
Screen był zrobiony dnia 11 listopada, więc tutaj święto niepodległości, można też jakiś wiązek patriotyczny. Wątek, <laughs> miałem na myśli. O, jeszcze z góry. Znowu wracamy na górale.
O, to jest stary asfalt.
Zobacz. To jest jeszcze o, stary asfalt z paskami, rozpierdziel te sprawy. Nie wiem, dlaczego jakieś screeny są uszkodzone. O, a tutaj przemalowany Sampo. Sampo, który był John Deere'em.
I górale.
I tak, i zauważ, gdzie się tutaj mapa kończyła w tym momencie.
Właśnie widzę.
O, a teraz długo by mówić. Zobaczcie, o. A tu, ojej. <laughs> To były czasy. O, fajny, ten Blue Power, to po prostu była przemalowana ta szóstka, ale spoko ciągnik.
Ładnie.
O, pierwsze problemy.
Loa.
Error running Lua method. O, a właśnie, a to były problemy w ogóle z dołączeniem do serwera. Wysypywała Lula. Lula. Dobra. O, tutaj się zaczęły próby.
Górale Beggar?
No to były taki wstępny. Ja tam chyba to kiedyś, tam, znaczy wtedy to na nowo robiłem. Bo tu mamy, zauważ datę w grudzień 2014, nie?
Mhm.
Po prostu ja tutaj się, nie, może nie tyle co uczyłem, ale sprawdzałem dokładnie, jak działają kupowane pola. Wtedy właśnie się upewniłem, że to działa na zasadzie takich trapezów, nie? Dobra, lecimy dalej. O, to tutaj pierwsze magiczne spotkania, znaczy pierwsze, kolejne.
Było na fanpage'u.
Kolejna magia z drzewami. O, no tak lewitowało chyba. O, garden party.
I ten napis.
Ten napis.
A to też jest na fanpage'u. Adam.
Tak, to jest Adam na Holzhausen, kąpiel wieczorna. <laughs> O, a to już fajnie.
Wow.
I powiem ci, że tak też chyba pamiętam to. Tak w miarę, to jakieś znowu uszkodzone screeny. A to chyba frapsem widzę zrobione, pewnie dlatego coś takie. Ale cześć, pamiętam to, jak żeśmy to wozili. A to było... To nie, patrz, 2.15 styczeń. No, ponad półtorej roku temu. Dobrze mówię. Ładnie ułożone, kolejny uszkodzony screen. O, teraz mamy pełną przyczepę. Dobra, tutaj możemy troszkę...
Ciekawe, jak długo się to utrzymało.
O!
Stunty.
Pierwsze próby podnoszenia. Jeszcze nie było nawet tego na przycisk, nie? Tylko normalnie złapane, więc bez żadnych modów. Znaczy, no, chyba że ten ciągnik, ale nie, ten ciągnik jest chyba oryginalny. Więc zobaczcie. To akurat Adam chyba robił. I musiał tak mega powoli podnosić, żeby mu nie wypadł z tych wideł tam krokodyla. O, tutaj są najlepsze kwiatki na świecie.
Mhm.
Wydajność 100%.
Mhm.
O, a ten budynek po lewo, nie, to ktoś wymodelował. Co prawda też kompletnie nie pamiętam silników i tak dalej.
A. Naprawdę. Pozmieniało się w cholerę tych rzeczy.
Ciekawe przez kogo.
No ciekawe.
Jakiś debil to musiał być.
No po części pewnie tak.
No.
Dobra. Lecimy dalej. O. Już jesteśmy. Ty, no tak widać musieliśmy grać bardzo mało w farmingu, bo ledwo co był styczeń, a tu już mamy lipiec. I pierwsze screeny.
To był hype na CS.
No pewnie tak, pewnie graliśmy ciągle w Countera i nie wiem, w Eurotrucka może troszkę więcej graliśmy. No ale to prawda, no to praktycznie maj, czerwiec, kwiecień, marzec, nic, zero. Nada, nul. I właśnie rok 2015 to był ten słaby, bo nie zrobiliśmy zbyt dużo. Czy to YouTube, czy nie zrobiliśmy. Nie, ja nie zrobiłem.
Dobra, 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 jedziesz.
Dobra, co tu mamy? To już jest mapa, to jest chyba Billfield, tak?
I ciągnik z modów, case.
23 sierpnia, tak, to już pewnie było po mod konteście, czy tam w trakcie, testowaliśmy sobie mapę. O, tu już dochodzimy do momentu ustawiania ruchu ulicznego.
A ja wiem, co to. Nawet wiem, gdzie to jest.
Ty, no ja też wiem. Sam to robiłem, w sensie ruch uliczny, a drogi ty robiłeś.
No. Tu jest...
O, pierwsze problemy, jak widzicie.
Tak. O.
To nie jest tak, że o, zrobisz raz i już gites majonez. Zawsze są jakieś takie niuanse, że coś, kurczę, gdzieś nie gra. Musisz, powiedzmy, wejść do gry 20 razy i poprawiasz co kawałek o kawałek a i mimo wszystko gdzieś tam zawsze, kurczę, jakiś problem jest. No, dobrze. Zobaczmy tu jakieś...
Next. <clears throat> Poldek.
A, tutaj.
Ten dzikus.
No, tak, jeździł po góralach, ale koniec końców nie dopuścili go.
Nie przeszedł badań technicznych.
Nie, no niestety, nie był dopuszczony do ruchu po mapie Górale. Górale V3, bo to chyba już V3, pod V3 było. No, zdecydowanie.
Mhm.
O, tutaj miała być droga dwukierunkowa, ale ostatecznie zrezygnowałem, bo tu się po prostu nie mieściły auta na dwa szeroko. Właśnie, trzeba dodać te znaki. Pamiętasz, mówiłem, że miała być droga z pierwszeństwem przejazdu tam z jednej strony. O. Pani jakaś przechodzi przez pasy. O, tu już mamy dodatek Gold, czyli to było pewnie późny październik. Nie, zobacz, grudzień już. Czyli praktycznie już dochodzimy do momentu... O, zobaczmy. Próbne jakieś tutaj spisy. To tam nieważne. No, jak widzicie, tak, typowe jakieś problemy. O.
Wow. Wow. Tu, to, tam.
Zobacz. Nie... Wow. W ogóle tam jakoś tak drzewa.
Tu. Kostki nie ma.
Tutaj nie było kostki jeszcze, nie było drzwi.
Tak. Tak, kurczę. O, a tu pierwszy. Wyłożone do wsio wyłożone, <laughs> prawdę mówiąc.
Patrz, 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 patrz.
Co?
Cofnij.
O, jeszcze cukrownia była. Dobra. Dalej. O, pierwszy zarys podjazdu. Mi się wydaje, że znaczy to chyba ty wstawiłeś skądś, nie? Czy nie? Czy jak to było?
No, to było tutaj, to było tak tu. Kilka screenshotów wcześniej to było pokazane.
Aha, dobra, wiem. Już kojarzę, no. To ja to modelowałem. <laughs> Wtedy właśnie na potrzeby tamtego podjazdu ja to zrobiłem i tutaj wstawiłem, ale jednak to nie zdało próby. I niestety to nie była udana próba. No i trzeba było zrobić, o właśnie. Coś takiego, ale ta kostka jeszcze jest za duża, ona potem była zmniejszona. W ogóle tu po lewo gdzieś ten płot, który w krzaki wchodzi. O.
Później go nie ma.
Pierwsze testy z sypu. Pyk. Jeszcze tu było pastwisko dla owiec. Owies.
I tak mało kostki. To jeszcze jeden pasek kostki doszedł.
No. Pewnie. O. Też ciekawe. Fajne, bo to trochę, no, Forterą High Definition trochę pojeździłem, tylko w sumie tak sprawdzając. Z tyłu jeszcze, o, był wylany ten asfalt, ale koniec końców zrezygnowaliśmy, bo było zbyt, kurczę, idealnie, że nawet w sumie nie było takiego piaskowego gdzieś tam placu nigdzie, więc no. O, tam jakiś z tyłu jeszcze ten płyta obornikowa na testy jakoś nie włożona. O, tutaj była magia, fizyka w ogóle, Nvidia Physics, nie?
Mhm.
Jeszcze zrobię zbliżenie, pozwolę sobie zrobić zbliżenie. Nvidia Physics, przypominam. A tutaj ciekawe, pewnie możliwe, że jakieś kupowane pola lub tego typu rzeczy sprawdzałem. A, o, tu pewnie mod na obornik, czyli
A jak to jest pusto, zobacz, jak tu widać tego zabudowę całą.
manpower. Bo teraz tam są, kurczę, czy tu jest taki pasek krzak? Nie. Czy te drzewa?
Tam jest pole.
Po prostu te drzewa tak ten. Jeszcze tak zastanawiam się, aby jednak wrócić do prostego położenia terenu tutaj przed farmą. Tak się poważnie zastanawiam, ale może jedziemy dalej. Taka ciekawostka w sumie ci zdradziłem. O, te ekrany, co tutaj są, też już kurczę ich nie ma. W sumie ekrany na środku wsi.
Że tak trochę beka. Dobra, dalej. To jakieś testy orania obornika. Jak widzicie, pięknie się zaorał. Nie to, co ostatnio na naszym, no, zapisie z widzami podczas live streamów na Dedyku. Tam niestety tego obornika nie dało się orać, ale
Jeden silos miał być.
właśnie patrzę. Jest silos, jest jakaś zbierajka tam, w ogóle jakieś tutaj ten, nie było tej wiaty na bele. Tu w ogóle było ile miejsca, jakoś taki zajazd większy. A nie, bo to chyba się w środek wjechało jakoś. Powiem ci szczerze, że nawet takich niektórych tych rzeczy to już nie pamiętam. Tak jakby, kurczę, naprawdę. A to tylko raptem było rok temu. O.
O, tutaj FSH Modding.
I to jest FSH.
Mhm.
No, też pamiętam. Tutaj fajna gadka się kleiła wtedy i żałowałem, że nie nagrywałem wtedy, bo fajna.
I tak, teraz tak. Tu jechałeś ty. Czekaj, stój.
No.
Tu jechał Kuba. Tam Martia, tam ja.
Serio? No ja już tego nie pamiętam tak dokładnie.
I pamiętam tą przyczepę, jak mi bugowała kierownicę. <laughs>
Jo, coś było. Tylko nie pamiętam co dokładnie. Co z tą kierownicą się działo.
No i działała po prostu.
A, <laughs> no. O, a tu się zaczynały zapasy. <laughs>
Nie, to miało być, ustawcie się do zdjęcia.
No. I w końcu, koniec końców skończył się tak, jak zawsze granie na multi się kończy, czyli no, judo. O, jeszcze kilka ujęć.
Fizyka Gęca.
<laughs> Jakaś orgia maszynowa normalnie. No, ale narobiłem tego. O, tu już normalnie, jak ludzie się ustawili. O, a tu już wylądowaliśmy. Serio, to była FSH modding? Bo teraz tu mi się jakoś...
Tak.
No i to teraz dalej jesteśmy na FSH. W takim przypadku.
Mhm. Takie zdjęcia mam na fanpage'u.
Tutaj kilka... O! Tu już pierwsze jakieś tam kolejne wyłapane niedociągnięcia na góralach V3. A to już w sumie był 31 grudnia. Sylwester. Sylwester spędzony znowu, kurczę, nad farmingiem.
14:20.
14:20. A wieczorem szedłem na chlanie.
To jeszcze nie. No, szedłeś. Ja też szedłem.
No. Dobra. Tutaj, jak widać, jakaś dziura dziwna. O, i tu się prawdopodobnie coś nagrywało. <laughs> Jest 2 stycznia, ale nie przypominam sobie, żebyśmy tak szybko startowali. No może tak było? O! To jest wersja sport.
Zobacz. Ewidentnie.
Next. <laughs>
O, to jest super zestaw. Aż normalnie tęsknić będę. Trzeba będzie w 15 zadbać, żeby takim czym jednak móc pojeździć.
Stop.
Być móc.
Stop.
W 17. Hashtag 17.
Właśnie. <laughs>
O, kopci się ostro. Z brykieciarni, która w sumie już przestała egzystować. A propos brrr, to tu jeszcze.
O ja.
Dobra. I bagienko. Woda, która też miała swoje minusy.
Jest.
Nie ma jej już.
Jest do dzisiaj. Jest do dzisiaj.
Nie ma jej.
Ale to bagienko.
To nie jest ta woda. Bagienko tak, ale woda jest inna.
O.
To woda była czarna w nocy, a teraz z kolei ta woda, co jest teraz, jest biała w nocy. Z tą wodą zawsze jest jakiś problem. No ale niestety. O, a tutaj byłem na serwerze. To się nie wiem, jak to się tam nazywało dokładnie, ale to prawdopodobnie był serwer prowadzony przez Araulena i Konsiego?
Next.
I tak dalej. Wszedłem tam kiedyś raz, pojeździłem, ale chyba ostatecznie ten serwer przestał egzystować, więc szkoda. A tam też właśnie grali sobie ludzie. Okazało się, że screenów było tak dużo, że materiał nam wyszedł długości 40 minut, dlatego zdecydowałem się to podzielić na pół. No i w tym momencie żegnam was z kurczę bele. Żegnam was z częścią pierwszą. No i w drugiej powiem tylko tyle, że będzie nawet śmiesznie, równie tak jak teraz, lub nawet jeszcze fajniej. Więc dzięki, że wytrwałeś drugi widz do tego momentu. Zostaw lickę oraz komentarz, to jakoś tam cieszy mnie jako twórcę. No i koniecznie obejrz część drugą. Do usłyszenia.